Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć o czymś, co jest niezmiernie ważne w procesie czytania i w procesie wprowadzania liter, dwuznaków i zmiękczeń. Są to nazwy liter. Ile z nas kojarzy alfabet pod dźwiękami A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K? Bardzo wiele, prawda? To prawda, te literki tak się nazywają i możemy nazwać literkę Y, Y, jednak to nic nam nie da w procesie czytania. Bardzo wiele dzieci długie miesiące walczy z tym, że gdzieś tam na początku swojej drogi edukacyjnej nazywało literkę J czy H, H, nie? I przez to nie jest w stanie złożyć sylaby, bo jeżeli nazwiemy literkę H, H, to nie przeczytamy wyrazu hiena, bo wyjdzie nam hajena. Hmm? Czy jeżeli nazwiemy literkę I J, to nie przeczytamy wyrazu jajka, bo wyjdzie nam J, A, J, A i nawet nie umiem tego powiedzieć, prawda? Dlatego, kiedy wprowadzamy litery, niezmiernie ważne jest, aby nazywać je krótko. Krótko to znaczy tak, jak słyszymy je w wyrazach. I, K, F, Y, prawda? Dzięki temu dziecko będzie w stanie złożyć sylabę, później wyraz, dzięki połączeniu dwóch nakładających się na siebie dźwięków, dwóch literek, czy dwuznaków, czy zmiękczeń. Do takiego wprowadzenia liter, do krótkiego nazywania dźwięków zachęcam i zapraszam um, i do tego, by obserwować efekty i uczyć dziecko tak, jak słyszymy, nie tak, jak ktoś kiedyś gdzieś w jakimś podręczniku nazwał literkę J czy Y. Zapraszam i życzę powodzenia w tej walce o krótkie dźwięki.